Głodni nie mają wakacji. Wybierz danio.
Z Peppą.
Możemy pojechać pociągiem?
O, nasza wycieczka autobusem.
Abonament komórkowy 5G w Vectrze na rok za 0 zł.
Świetnie dziś.
Przenieś numer do Vectry.
Sygnał jest taki. Kiedy krzyknę dzięcioł, wyskakujemy z
To wiecie się, doktor Mario tutaj jest.
Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w
Supermarket Eko jest niedaleko.
Tylko teraz koncentrat pomidorowy.
Alpen Gold. Ekstra gorzka oraz gorzka z nadzieniem wiśniowym lub malinowym.
Alpen Gold. Uśmiechnij się!
Rośnie! A, to Domestos Power Five! A to co?
Zakłada nową kostkę, nic na mnie.
Ja się zajmę Edziem. Ja chcę Edzia. Proszę, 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 proszę. Właściwie to dobre.